Cześć. To ja, Valorek. Całkiem długo mnie nie było. Obiecałem jakieś dwa miesiące temu ponad, że wracam. Nic się od tego czasu nie pojawiło, oprócz jednego live streama. Bardzo was za to przepraszam. Ale osoby, które śledzą mojego Discorda, wiedzą, że planuję live'a przedłużonego z nagrodami. Także jest na co czekać. Początkowo był tam zaplanowany na początek czerwca, później się cały czas przesuwał i postanowiłem, że dobra, nie będę go przesuwał na c- co następny dzień, bo pewnie i tak go po raz kolejny przesunę. I postanowiłem, że nie ogłaszam zaraz dokładnej daty tego streama, tylko po prostu, nie wiem, gdzieś tam powiedziałem, że w wakacje będzie, to, to będzie. I strasznie was przepraszam jeszcze raz za ten brak wszystkiego. Mm, jeszcze chwilkę niczego nie będzie. Będzie później ten streamek i wracamy z regularnością. Będą wakacje, będzie czas na nagrywanie filmików, także wiecie. Szykujcie się, ponieważ jest na co się szykować. Wyczekujcie, ponieważ jest czego. I pamiętajcie, że streamy będą się kiedyś pojawiać regularnie, jeżeli jeszcze, jeszcze tego nie mam zaplanowanego. Ale się, kiedy to będzie, nie mam zaplanowanego, ale mam w planach robienie regularnych streamów, wrzucanie regularnych odcinków. Także no. Będzie się dziać. Jak na razie niczego nie obiecuję na najbliższy czas. Ale nie oznacza to tego, że, że będzie pusto na tym kanale, bo mam w planach zrobić coś potężnego. Jak mówiłem, wyczekujcie, było z czego.